Nagroda Literacka Miasta Gdańska. Europejski Poeta Wolności. Nominacje dwa tysiące dwanaście. Luljeta Lleshanaku, Albania. Z tomu Dzieci natury w tłumaczeniu Doroty Horodyskiej.
To nie jest czas. To nie jest czas na zmiany. I jak sięgam pamięcią, takiego czasu nigdy nie było. Rodzina jest opoką. Ale może wszystko jest zakłamane. Ulęgałki, obrączki, bańka z mlekiem, dzieci. Jak główki szpilek wetknięte w żakiet u krawcowej, oczekujące na przymiarkę. W linii męskiej dziedziczy się zwykle hemofilię i potrzeby zmiany. Mężczyzn można rozpoznać jedynie z profilu. Jak głowę Cezara na rzymskiej monecie. Ze wzrokiem utkwionym w niebyt. To kobiety. Każdego wieczoru zapalają na werandzie lampę otoczoną wiankiem komarów. Przekonane, że mimo wszystko, co ma być, to będzie.